Siemanko, witajcie na kanale waterjet Support, kanale poświęconym hydrostrumieniowej technologii. Sytuacja wygląda następująco. Pewien youtuber, youtuber, mój serdeczny kolega znany w kręgach karawaningu, zlecił nam zadanie. Co to jest? Chodzi tu o wycięcie takiej płytki. Ta płytka jest potrzebna do zamontowania postojowego ogrzewania typu webasto. Ale zważywszy na to, że kapitan przyczepa miał już naszą maszynę u siebie w warsztacie, a dokładnie Protomaxa, to wie co nieco na temat możliwości, które daje hydrostrumieniowa technologia. I dał nam wyzwanie. Tym wyzwaniem jest to, aby wyciąć ten element bez projektowania przy użyciu pewnej funkcji, którą daje oprogramowanie. A co to za funkcja, jakie daje możliwości, opowie nam nasz specjalista Rafał.
Właśnie na to zadanie, które nam tu kapitan zarzucił, spróbujemy odpowiedzieć. I mamy taką aplikację w naszym oprogramowaniu, która może nam w tym pomóc. Ta aplikacja nazywa się Intelli-TRACE. W krótkich słowach działa tak, jakbyśmy położyli sobie rysunek i od, odkalkowali, żeby mieć ładną, dokładną krawędź. I taką funkcję ma nasze oprogramowanie. Więc możemy włączyć tak zwaną wektoryzację obrazu, załadować obraz do wektoryzacji. Ja tutaj pokażę najpierw przykładowe jakieś e, takie testowe rysunki, a potem spróbujemy e, powtórzyć to z, naszą, z naszym wyzwaniem, z naszą płytką webasto. Więc mamy załadowany obrazek i po uruchomieniu automatycznego śledzenia program zrobi właśnie takie kalkowanie naszego, naszego rysunku. To przeklikamy sobie szybciutko, tylko żeby pokazać, jak to wygląda. Możemy wybrać dwie metody, albo właśnie takie konturowe, albo przez środek. Tego użylibyśmy, gdyby to był odręczny rysunek, na przykład markerem. Nam chodzi o to, żeby odzwierciedlić otwory i obrysy, więc wybierzemy pierwszą funkcję. Dalej klikniemy sobie mechaniczne, geometryczne odzwierciedlenie, czyli komputer będzie się starał na krawędzi zrobić geometryczny okrąg, a nie odzwierciedlenie tego poszarpanego kształtu. No i przez kilka kliknięć możemy wyłączyć teraz obraz. Mamy zrobiony rysunek do cięcia. Zobaczmy, czy uda nam się to zrobić to z tą płytką do webasto.
A jeszcze powiedz mi, w jakich sytuacjach można używać tego oprogramowania? W jakich sytuacjach?
Ta funkcja sprawdzi się, kiedy musimy odzwierciedlić w miarę szybko i małym nakładem sił, jeżeli chodzi o, o projektowanie, daną część. Czyli jeżeli to są płytki, które mają otwory montażowe, gdzie tolerancja jest dosyć duża, jeżeli chodzi o, o to, jak duży rozstaw możemy uzyskać, to wtedy ta aplikacja się sprawdzi. Jeżeli potrzebujemy bardzo precyzyjnego rozstawienia otworów, to wtedy najlepiej jest narysować ten, ten detal od zera w programie. Nasza wektoryzacja obrazu działa najlepiej, kiedy mamy duży kontrast między detalem a tłem, więc dla ułatwienia zadania pomalowaliśmy nasz detal na czarno i zrobimy jego zdjęcie na białej kartce.
Normalnie nie jest to konieczne, natomiast efekty mogą być nieco mniej zadowalające, więc jeżeli macie możliwość, to oczywiście im większy kontrast, tym lepiej sprawdzi się nasze oprogramowanie. Zatem możemy użyć dwóch sposobów i spróbujemy pokazać oba. Pierwszym z nich jest zrobienie zdjęcia i przesłanie go do komputera, a drugi, z racji tego, że to jest dosyć nieduża grubość materiału, zeskanujemy po prostu sobie ten detal na normalnym biurowym skanerze. Przejdźmy do pierwszej funkcji, czyli do zdjęcia. Jedno z, dlaczego w ogóle robimy zdjęcie? To po to, żeby właśnie zrobić śledzenie. Mankamentem robienia zdjęcia jest to, że jeżeli przekrzywimy nasz, nasz obraz i detal, no to wtedy wyjdzie nam krzywy detal. Z pomocą przychodzą aplikacje dostępne jakby za darmo, freeware'owe, gdzie możemy wykonać rzut takiego detalu i komputer czy procesor tego telefonu przekształci go sobie tak, żeby go wyprostować. Jedną z takich aplikacji jest Office Lens. Nadaje się do skanowania dokumentów i różnych innych obiektów, które chcielibyście, żeby po zrobieniu zdjęcia były proste. Więc klikamy sobie zdjęcie. Teraz zobaczcie. Tutaj oprogramowanie pyta nas, czy to jest ten obszar, potwierdzamy. I mimo że mieliśmy telefon pewnie nieco pod kątem, no to to oprogramowanie stara się, żeby ten rzut był w miarę prosty. Kilka kliknięć i jesteśmy gotowi. Za chwilę prześlemy to do komputera i zobaczymy, jaki będzie efekt. Wykorzystamy, tak jak wspomniałem, tą cechę, że to nie jest zbyt gruby materiał i spróbujemy to zeskanować. Wkładamy nasz detal, damy nasze kontrastowe tło. Skanujemy. Więc mamy nasz zeskanowany i sfotografowany detal. Jak widzicie, tutaj mamy, tu jest zdjęcie, a tu mamy skan. No i zobaczymy, jakie będą efekty naszych działań. Puścimy to przez program do wektoryzacji. Ten skrypt pozwala nam oczywiście troszkę popracować nad tym skanem, zdjęciem, czyli żeby jeszcze bardziej wydobyć tą różnicę, ten kontrast, tak żeby program dał jak najlepszy efekt, więc możemy sobie tymi suwaczkami tutaj powygładzać różne rzeczy. Kiedy jesteśmy zadowoleni z efektu, możemy przejść do wektoryzacji. Tak jak poprzednio, wybierzemy geometryczne, mechaniczne. Tu podpowiedź, to co wszystko jest kolorem żółtym, to prawdopodobnie jest dobrze odzwierciedlony okrąg.
Tam, gdzie nie na zielono, to raczej mamy krzywiznami, ale też w miarę dokładnie. Zobaczmy, co wyszło. Wyłączymy sobie nasz obraz. No i to jest kilkoma kliknięciami rysunek, który moglibyśmy przy nadaniu autościeżki wyciąć z, z materiału na naszej maszynie. Ale zanim to, to oczywiście trzeba zrobić jedną ważną rzecz, czyli zweryfikować sobie wymiary. Przecież nie chcemy, żeby to, co zrobiliśmy, zdjęcie bądź skan, nie pasowało nam do fizycznego obiektu. W ramach ciekawostek nasze oprogramowanie pozwala wyświetlić narysowany detal w skali jeden do jednego, czyli możemy sobie rozszerzyć ten rysunek jeden do jednego i w zależności oczywiście od tego, jak sprawi się nasz monitor i karta graficzna, możemy przyłożyć i zobaczyć, jak wychodzi detal. To przydaje się czasem nawet, żeby uzmysłowić sobie, jak duży detal mamy do wycięcia. Drugą ciekawą funkcją jest to, że możemy wydrukować sobie nasz detal, również w rozmiarze rzeczywistym. Wydrukujmy to i zobaczmy, co wyszło. Dzięki magii telewizji mamy już gotowe wydruki. I mam tutaj, słuchajcie, przed nami dwa, dwa wydruki. Pierwsze jest ze skanu, drugie jest ze zrobionego zdjęcia, czyli puściliśmy właśnie ten, tą wektoryzację obrazu z dwóch różnych źródeł. I teraz zobaczmy, jak to wyszło. Spróbujmy najpierw ze zdjęcia. Możemy sobie przyłożyć właśnie jeden do jednego. I tu nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, ale ja widzę, że nieco nam te wymiary uciekły, jeżeli chodzi o zdjęcie, czyli zadziałał tutaj ten efekt zdjęcia pod kątem, więc program jako tako poradził sobie z, z wyprostowaniem tego zdjęcia. Natomiast zobaczmy, co wyszło ze skanu. No słuchajcie, tu efekt jest o wiele lepszy, z racji tego, że skaner zrobił płaski, jakby płaskie zdjęcie, no to mamy prawie niezauważalne przesunięcie tych otworów. I myślę, że to już będzie całkiem, całkiem dobry efekt, bez zbędnego projektowania tej części na nowo.
Czyli tniemy skan.
Myślę, że tak. Zdecydowanie tniemy ze skanu. Zadamy taki e, zagadkę kapitanowi, zobaczymy, czy będzie w stanie odróżnić detal wycięty ze skanu, a detal zaprojektowany na nowo. Próbki wycięte, znaczy detale wycięte. Zape- gwarantuję, że można je odróżnić, ale to zadanie dla Ciebie, kapitanie. Powiedz nam, który z nich był wycięty projektowanym rysunkiem, a który był ze zdjęcia.
Siemanko Michał, przywiozłem Ci te twoje blaszki, które chciałeś.
Pomalowane pod kolor. Pod kolor Sprintera, co nie? Nie, pod kolor L T K.
Bo się wyda, że mi, że mi Ruda zjada samochód.
<laughs> Spoko. To co? Yy, mówisz, że pasuje?
No, jestem pewien.
Czy mogę ci nie zaufać i sprawdzić?
Powinieneś.
Na ile jesteś pewien sam siebie?
Yy, no, jestem pewien. Oj, jestem pewien tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
To jak nie będzie pasowało, to stuwa dla mnie. Gotówką teraz.
Yy, pan prezes słyszał?
Jesteś pewny?
Ale to...
Nie, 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 ty mi to przyniosłeś.
<laughs>
<laughs> Pewny?
Okej, pewny.
Pewny. Uwaga.
Rafał. <laughs> Tada! To, że będzie pasować, to było pewne, ale słuchaj, <laughs> sytuacja wygląda następująco, bo chciałeś, aby w tym oprogramowaniu jest ta funkcja tego robienia ze zdjęcia.
No. Tak.
Jedno z nich zostało zrobione ze zdjęcia. Czy potrafisz w ciągu chwili powiedzieć, które to jest zrobione ze zdjęcia?
Czekaj. No ja wszystkie trzy sobie włożę.
Mhm.
No bo program jak będzie zamieniał tak... To może mu nie wyjść tak jak tego, te koło, tak? I wtedy...
To koło, tak?
Że te dolne jest trochę takie przedziabane, a te jest takie proste i on tutaj mógł... E, widzisz? No.
Widzę, widzę.
I on mógł tutaj leciutka się pogubić, więc ja obstawiam, że to będzie ta, co nie wpływa oczywiście tutaj na, na to, że to wchodzi. To jest ta?
Tak, to jest ta. E, dlaczego? Bo w tych tutaj widzisz, że pełne koła zinterpretował jako koło i, i to zrobił jako koło, a w tych tutaj, gdzie masz ten, ten taki jakiś taki rożek wydziabany.
No. A, bo to jest pełne koło, a tu było koło z, z jeszcze z czymś i to spowodowało, że on nie czuł, że to jest koło.
Tak. I no, nie zinterpretował tego jako koło.
A co i tak jakby w tym przypadku nie ma znaczenia, bo jest duży zapas po prostu.
Tak jest.
No dobra, to dziękuję.
Czyli job done, fajnie, piąteczka. A powiedz, czym się teraz zajmujesz?
Buduję kampera.
O, <laughs>
<laughs> Nie, dużo. I kampery. Chcemy otworzyć serwis jeszcze. Plus sprzedaję w sklepie te wszystkie zestawy fotowoltaiczne i inne rzeczy.
mhm, mhm.
Trochę się tego zbiega. Miejscami jestem lekko przesilony, ale jest ok. Przygotowujemy się na marzec, kiedy będzie największy boom.
No dobra, no to trzymaj się, powodzenia.
I tyle. Tymczasem na razie hej.